Witam na kolejnym filmie z serii Tabele przestawne w Excelu. Dzisiaj zajmiemy się konsolidacją rozproszonych danych w jedną tabelę przestawną. Czasem mamy do czynienia z taką właśnie sytuacją, że na przykład w różnych arkuszach znajdują się tabele z pokrewnymi danymi i chcielibyśmy połączyć je w jedną całość, na przykład w formie tabeli przestawnej. Otwieramy zatem plik Tabela przestawna konsolidacja zakresów i oglądamy zgromadzone w nim dane. W arkuszach P K O jeden, P K O dwa, P K O trzy mamy bardzo podobne do siebie tabele zawierające informacje o produktach finansowych banku. W każdej z tych tabel występują podobne produkty finansowe, jak widać nie wszystkie we wszystkich tabelach, a poszczególne arkusze dotyczą różnych oddziałów banku. Za chwilę dane zgromadzone w tych trzech tabelach skonsolidujemy w jedną tabelę przestawną, którą wstawimy do arkusza Wszystkie oddziały. Do konsolidacji takich właśnie rozproszonych danych, czyli na przykład znajdujących się w różnych arkuszach tego samego skoroszytu, jest potrzebny zaawansowany kreator tabel przestawnych. W ramach tego kursu pokazywałam, jak dołączyć nowe narzędzia do paska Szybki Dostęp. W tym filmie już po prostu będziemy z takiego dołączonego narzędzia korzystać. A zatem przechodzę do arkusza Wszystkie oddziały i uruchamiam kreatora tabel przestawnych znajdującego się na pasku Szybki Dostęp. W oknie dialogowym, które się otworzy, zaznaczam opcję Wiele zakresów konsolidacji. Po kliknięciu przycisku Dalej w kolejnym oknie kreatora zaznaczam opcję Pola strony utworzy użytkownik. Tutaj chodzi o to, czy w tabeli przestawnej mają wystąpić nadrzędne pola filtrujące, czyli takie, które do tej pory umieszczaliśmy w kratce filtry. Aby mieć pełną kontrolę nad tworzeniem takiego pola filtrującego, zaznaczamy właśnie opcję, która mówi, że pole to utworzy użytkownik. Po kliknięciu dalej w kolejnym oknie dialogowym mamy możliwość zaznaczenia wszystkich zakresów, które będą konsolidowane. A zatem przełączam się do arkusza P K O jeden i zaznaczam zakres z danymi, pomijając zarówno kolumnę, jak i wiersz razem. Będzie to zakres A cztery G dziewięć.
Po zaznaczeniu zakresu klikam przycisk Dodaj. Zakres ten musi wpaść do pola o nazwie Wszystkie zakresy. Dopiero w tym momencie mogę zabrać się za zaznaczanie kolejnego zakresu. A zatem przełączam się do arkusza P K O dwa. Tutaj okazuje się, że Excel próbuje rozpoznać odpowiedni zestaw danych, zaznaczając taki sam zakres jak w poprzednim arkuszu. Niestety jest on nieprawidłowy i należy go skorygować. Z jednocześnie wciśniętym klawiszem Shift klikam zatem komórkę G osiem. Chodzi o to, aby ominąć wiersz razem. Po zaznaczeniu prawidłowego zakresu również klikam Dodaj w oknie dialogowym. No i przełączam się do następnego arkusza P K O trzy i tutaj też koryguję zaproponowany przez Excel zakres. Z jednocześnie wciśniętym klawiszem Shift klikam w komórce G dziewięć. Następnie prawidłowo zaznaczony zakres przyciskiem Dodaj przerzucam do pola Wszystkie zakresy. W tym oknie dialogowym jeszcze utworzymy pole strony, czyli nadrzędne pole filtrujące, które będzie umieszczone nad tabelą przestawną i w kratce filtry panela sterującego. W tym celu pod pytaniem, ile pól stron potrzebujesz, zaznaczam opcję jeden. Definiowanie pola filtrującego będzie polegało na nazwaniu wprowadzonych przed chwilą zakresów unikatowymi nazwami. Nazwy te pojawią się w menu filtra. Po zaznaczeniu opcji jeden w polu Wszystkie zakresy zaznaczam zakres, któremu będę nadawała nazwę. Kolejność nazywania zakresów nie ma znaczenia, ale zaczniemy od pierwszego znajdującego się w tej liście. Ten zakres opatrzę nazwą Oddział Warszawa. Po zaznaczeniu drugiego zakresu wpisuję jego nazwę, na przykład Oddział Kraków. I jeszcze trzeci zakres. Po zaznaczeniu wpisuję nazwę Oddział Kielce. Następnie klikam przycisk Dalej, a w kolejnym oknie dialogowym zaznaczam początkową komórkę przyszłej tabeli przestawnej, czyli na przykład komórkę A jeden i kończę pracę z kreatorem. W gotowej tabeli przestawnej tradycyjnie zmieniam układ raportu na tabelaryczny. No i sprawdzam, co znajduje się w polu filtrującym nad tabelą przestawną. Jak się okazuje, znajdują się tutaj wszystkie nazwy oddziałów wprowadzone w kreatorze tabeli przestawnej. Nazwa tego filtra jest trochę myląca, zupełnie nie mówi, co w danym polu się znajduje, a zatem zmieniamy ją. Można na to miejsce na przykład wpisać taki oto tekst. Dzięki niemu będzie jasne, co można filtrować właśnie w tym polu.
I sprawdźmy. Po rozwinięciu menu można wybrać jeden z oddziałów banku. Wybór pojedynczej pozycji znajdującej się w tym menu wyświetla dokładnie takie same dane, jakie znajdują się w jednej z tabel z arkuszy P K O jeden, P K O dwa i P K O trzy. Jednak dzięki tej tabeli przestawnej możemy uzyskać informację o sumarycznej wartości wszystkich produktów finansowych z wszystkich trzech oddziałów banku. Oczywiście tak utworzoną tabelę przestawną możemy modyfikować. Dotyczy to zarówno formatu tabeli, jak i wzajemnego położenia danych w tej tabeli. Jak najbardziej można również dołączyć do tej tabeli przestawnej fragmentatory. Fragmentatory ustawiamy nad tabelą przestawną po wstawieniu nad tą tabelą kilku pustych wierszy. Po uzyskaniu satysfakcjonującego nas położenia i rozmiarów poszczególnych fragmentatorów, można je wszystkie sformatować w takim samym stylu, jak jest sformatowana tabela przestawna. Dzięki fragmentatorom filtrowanie jest znacznie szybsze i bardziej przyjazne. Przypominam, że po ustawieniu fragmentatorów w odpowiedni sposób i dostosowaniu ich rozmiaru, warto przypisać im opcje, które nie pozwolą w przyszłości na zmianę położenia i rozmiarów tych fragmentatorów, które to zmiany mogłyby nastąpić podczas przestawiania pól w tabeli przestawnej. A zatem po zaznaczeniu wszystkich fragmentatorów kombinacją klawiszy kontrol jeden wyświetlam panel formatujący i we właściwościach fragmentatora w menu Rozmiar zaznaczam opcję Zablokuj współczynnik proporcji, a w menu Właściwości opcję Nie przenoś ani nie zmieniaj rozmiaru z komórkami. Teraz, jak widać, nawet jeśli tabela przestawna zmienia swą szerokość, fragmentatory pozostają na poprzednich miejscach i nie zmieniają swoich rozmiarów. Tutaj jeszcze w tabeli przestawnej zmieniam nazwy niektórych pól, ponieważ nazwy wiersz, kolumna niewiele mówią o zgromadzonych tutaj danych.
Oczywiście, jak widzicie, zmiana nazw pól w tabeli przestawnej nie przełożyła się na zmianę nazw fragmentatorów, ale oczywiście nazwy fragmentatorów też można zmienić. Wystarczy zaznaczyć fragmentator, a następnie na karcie fragmentator wprowadzić nową nazwę do pola podpis fragmentatora. Po wpisaniu nazwy oczywiście trzeba wcisnąć klawisz Enter. W tabeli przestawnej można również stosować formatowanie warunkowe. Najczęściej wykorzystujemy tutaj tak zwane paski danych. W tym celu po zaznaczeniu zakresu na karcie narzędzia główne rozwijam menu formatowanie warunkowe i wybieram jedną z opcji z podmenu paski danych. I zobaczmy, jak działa formatowanie warunkowe, jeśli będziemy przestawiać pola wewnątrz tabeli przestawnej. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję również za uczestnictwo w kursie, ponieważ film ten jest jednocześnie ostatnim filmem szkolenia dotyczącego tabel przestawnych. Mam nadzieję, że kurs okazał się przydatny i wykorzystacie omówione w nim zagadnienia w swojej pracy. Jeszcze raz dziękuję za obecność, za uwagę. Do usłyszenia w ramach następnych szkoleń.